Witajcie w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku standardowo unboxing, jak zrobić proces papieru. Jak zrobić proces papieru, o to się przekonacie w tym filmie. He. Tu mam jeszcze słuchawki, którymi on się bawi, one są zepsute, one są po złotówkę dokładnie. Dokładnie złotówka na nie wydane i w cholerę poszły. Dobra, ja wam teraz zaprezentuję proce. Proce, gdzie jesteś? Poczekaj, poczekajcie, kurde. Chyba miałem tu procę. A tu jest, okej, to jest tak. <clears throat> Do wykorzystania. Poczekajcie chwilę. Do wykorzystania, żeby nabój zrobić, trzeba wziąć papier. Co ja gadam ująć? Wziąć papier. Skleić go taśmą tak, naokoło, tak, że macie, poczekajcie. Papier, poczekajcie chwilę. Dobra, jesteśmy. Do wykorzystania trzeba uwinąć tak taśmą. Ok, to mamy nabój. Mamy procę. Potrzebujemy do tego procy. Proca jest zrobiona tak, że kwadracik mały wyciąłem i wyciąłem taki kawałek tutaj. Mam tak procę. Bierzemy teraz lewą rękę, pyk i strzelamy. Tylko trzeba nabój też mieć. Mamy, hop. Poczekajcie. Ja musiałem tu zrobić, a nie kurde. Poczekajcie. Dobra, no i wróciłem. Mam to. Tu jest taki pasek. Poczekajcie. Przepraszam za przekleństwo. Jezus, mój tata jest taki, kurde. Patrz, tu mamy taki pasek. Kwadrat i wycięty pasek. I mamy nabój. I ten nabój tak, za ten pasek ciągniemy. I tak pstrykniemy zaraz. Niewidzialna gumka. I poleciało. Teraz wam pokażę, dokąd to poleciało. Bo jest poza kadrem. Teraz wam pokażę. To poleciało tu tamtąd. Tam, gdzie jest końcówka tych słuchawek. A nabój mam w ręce. No i to był taki krótki film z zabawą kota. Do internetu wstawianie kota i koniec. No i oczywiście kusza. Na razie. Skończymy o 3 minuty. 3 minuty. Nara.